Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym questie, który został dzisiaj dodany. Wykonać go możecie do 18 maja 2020 roku, czyli do poniedziałku następnego i zaczynamy go w Górach Zrębowych, tutaj przy namiocie pustelnika, właściwie namiocie. Nasłuchujemy, czy ktoś jest w środku i wchodzimy. I mamy tutaj kolejnego pustelnika Randersa. Jeżeli chcecie wiedzieć, to też ten quest ma przydać nam się w przyszłości. To jest już chyba z, nie wiem, piąty albo szósty quest, który ma nam się w ten sposób przydać w przyszłości. Nie wiem szczerze, co administracja dla nas szykuje, co takiego wielkiego będzie działo się w Margonem, że będziemy potrzebowali aż tyle sprzyjających nam postaci. Zamienili się oni w kamień. Ciekawe. Chyba to będzie coś może z jakimiś mocami natury, bo w sumie tak. Enoliana w Werbinie, opowiedzmy o tym, co się wydarzyło. I teraz idziemy w takim razie do Werbin. Enolian siedzi sobie tutaj na ławeczce w centrum Werbin. Mówimy, że stało się coś strasznego. Odnajdź Randersa, przeszukaj trakt od Gór Zrębowych do Mythar, nie mógł uciec daleko. No i w takim razie zabieramy się za szukanie Randersa. No i dobrze, znaleźliśmy Randersa. On jest tutaj w zachodnich rozdrożach, o w tym namiocie. Wchodzimy do opuszczonego namiotu. No i znajdujemy naszego pustelnika. Odnajdź Dargara i odbierz od niego rękawice, które go mogą powstrzymać moc Randersa. No to w takim razie idziemy do Dargara. Dobrze, jesteśmy w Górach Zrębowych tutaj. I wystarczy, że przejdziemy sobie po prostu, to tak prościutko. I jest mag Dargar. Tutaj jest ten namiot, gdzie zaczynaliśmy tego questa. Rozmawiamy z nim i musimy zdobyć dla niego 3 dżdżownice, które znajdziemy w okolicy. I ja nie będę teraz przerywał i pod dżdżownicę idziemy do kopcy. Tak. I otrzymujemy jedną dżdżownicę. Nie wiem, czy to trzeba szukać do skutku. Nie. Dobra, polecam też w Minimap Plus wpisać sobie po prostu kopiec i nam się pojawią tutaj miejsca, gdzie jest przepraszam, gdzie jest kopiec i po prostu lecimy i zbieramy trzy dżdżownice. Ok, tutaj mamy drugi kopiec, bierzemy i trzeci kopiec tutaj jest, o, na przykład. No i mamy 3 dżdżownice, wracamy do Maga Dargara. Naprawdę bardzo ciekawa nazwa NPC-ta. Ale on już tutaj, on tu stoi w sumie zawsze. Dostajemy rękawicę Dargara, które mamy zanieść Randersowi. W takim razie już widzimy się u niego. Z powrotem wchodzimy do opuszczonego namiotu, tak jak ostatnio. I dajemy pustelnikowi rękawicę maga.
Dobrze, i co mamy zrobić teraz? Okazała się nieskuteczna. Pustelnik zamienił się w kamień. Udaj się do nimfy ze skalistej wyżyny i poproś ją o pomoc. Widzimy się w takim razie u nimfy w skalistej wyżynie. Nimfa znajduje się tutaj w prawym górnym rogu lokacji Skalista Wyżyna. I z nią rozmawiamy, wybieramy ostatni dialog. Przyprowadź kamiennego Randersa do nimfy, no czyli z powrotem wracamy do naszego pustelnika. Ponownie wchodzimy do opuszczonego namiotu. Mamy naszego Randersa. I już spokojnie teraz rozmawiamy sobie z nimfą, która odczarowała naszego Randersa, naszego pustelnika, a my wybieramy nagrodę z doświadczeniem, bez doświadczenia, ja wybieram z doświadczeniem i jeszcze w nagrodę dostajemy kamiennego motyla, który teleportuje nas do Gór Zrębowych. Ja Wam bardzo dziękuję za tą solucję. Proszę Was o subskrypcję, łapkę w górę i do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć!